To idealna próbka do badań dendrochronologicznych. Wąskosłoiste drewno, liczne przyrosty roczne widoczne na tej próbce. Pobrana została tak, żeby do, do rdzenia dojść. Gdzieś mamy w tej okolicy rdzeń. Zachowany jest oflis, czyli, czyli ta zewnętrzna część kłody drewna z najmłodszym wytworzonym przez drzewo przyrost rocznym, przyrostem rocznym, najmłodszym wytworzonym przed ścięciem, więc jeżeli się taką próbkę uda wydatować, uda dopasować do chronologii, to wtedy jest data ścięcia drzewa z dokładnością co do roku, a czasami nawet pół roku nawet można określić. Jak, jak, jak drzewo zaczyna wytwarzać nową warstwę drewna na wiosnę i się zostanie ścięte, wtedy widać pierwsze komórki nowej warstwy drewna, która, która przyrosła w, pod koniec kwietnia, w, w maju. To jest widoczne, więc można powiedzieć nawet, że ścięto drzewo w maju albo czerwcu roku, dajmy na to tysiąc siedemset piętnastego. Także dendrochronologia na tym polega. Analiza przyrostów rocznych drewna, które są zapisem warunków klimatycznych przede wszystkim wtedy, kiedy, kiedy drzewo rosło. I następnie, tak jak tu jeden z panów porównał do kodu paskowego na, na tych wszystkich towarach, które są w sklepie, w podobny sposób, tylko tutaj odczytujemy, tylko tutaj ten kod paskowy jest dużo bardziej skomplikowany. No i musimy mieć tych paseczków w tym, tym naszym kodzie paskowym przynajmniej pięćdziesiąt, żeby otrzymać wiarygodny wynik. Także materiał to jest do badań akurat bardzo, bardzo, bardzo dobry. Myślałem, że obawiałem się, że drewno będzie w dużo gorszym stanie, a tutaj też widać po tym, po tym wywiercie, że akurat no ta na przykład belka to przez owady jest prawie, prawie nienaruszona, także, także no z tym, że też e, prosiłem o odsłonięcie ściany od strony północnej, bo od strony północnej drewno jest zawsze mniej zjedzone przez owady niż od strony południowej, gdzie mają wyższą temperaturę i świetne warunki do, do rozwoju. No, chodzi o to, żeby wybrać drewno wąskosłoiste, żeby było tych przyrostów jak najwięcej. No i tutaj też widać na powierzchni, że na przykład e, e, stąd będę pobierał następną próbkę, też jest piękne, wąskosłoiste.
Natomiast, e, natomiast tutaj drewno ma już szerokie słoje, więc akurat raczej tego rodzaju elementy to będę, będę omijał.